Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o tym, ile kosztuje żona na Filipinach i jak poznałem się z Christine, dlaczego jesteśmy razem. Zaczynamy odcinek. Specjalnie, słuchajcie, nagrywam dla Was ten odcinek, ponieważ dostałem bardzo dużo od Was wiadomości na temat tego, ile kosztuje żona na Filipinach. Nie do końca wiedziałem, o co chodzi. Dopiero później się okazało, że Damian Drążek z Ucieczki do Raju nagrał odcinek o tym, że kupił żonę na Filipinach. Eee, ile tam za to zapłacił i jak to w ogóle wyglądało, cały ten proces. Dlatego też pozwoliłem sobie nagrać ten odcinek, żeby pewnego rodzaju kwestie wyjaśnić. Bo oczywiście jego film był troszeczkę takim clickbaitem, e, zresztą chyba bardzo popularny filmik i Damiana znam, wiem, dlaczego to zrobił i też go oczywiście rozumiem z tego powodu, no bo to nie było tak naprawdę kłamstwo. Zrobił to, co musiał zrobić i o tym będziemy, słuchajcie, dzisiaj gadać w tym właśnie odcinku. Ale pierwsza, najważniejsza kwestia. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, chcecie wiedzieć więcej na ten temat, kliknijcie przycisk subskrybuj i dajcie lajka w górę. Dziękuję bardzo, no i zaczynamy odcinek. W pierwszej kolejności, zanim przejdziemy do tego tak naprawdę, ile kosztuje żona na Filipinach, czy w ogóle się płaci za coś takiego tutaj, to muszę Wam powiedzieć moją historię, bo to będzie pewnego rodzaju dobre wprowadzenie do tego tematu. A mianowicie sześć lat temu, nie wiem, czy kojarzycie jeszcze taki portal, sześć lat temu, dziesięć lat temu, na pewno był bardzo popularny, nazywał się Couchsurfing. Czyli tak naprawdę jakby wynajmowanie, um, wynajmowanie kanapy dla kogoś. Mniej więcej chodzi to o to, że po prostu jeżeli podróżujecie po świecie i chcecie mieć tani pokój, albo nawet za darmo pokój, wchodzicie na taki portal, szukacie osoby, która jest akurat w danym konkretnym mieście, no i wtedy po prostu jakby ona wam wypożycza tą kanapę, żebyście się mogli przespać. To było bardzo popularne wcześniej. Od pięciu, sześciu lat ja z tego w ogóle nie korzystam. Wcześniej korzystałem z tego parę razy. Miałem też swoje konto takie założone w Krakowie. Natomiast w Krakowie była tak duża, można powiedzieć, konkurencja, tyle osób oferowało tego typu usługi, że i tak nie miałem e, możliwości, żeby kogokolwiek e, utrzymywać u siebie w domu przez nawet parę dni. Natomiast jak przyleciałem na Filipiny, po jakimś czasie, jak mi się zwolnił jeden z pokoi, który wynajmowałem po prostu wtedy większe mieszkanie, zwolnił się jeden z pokoi, postanowiłem, że zmienię sobie lokalizację, czyli ustawiłem sobie, że jestem na wyspie Siquijor i tam będę po prostu miał jakby pokój za darmo dla kogoś, czyli tak jakby kanapę. Jeżeli ktoś będzie chciał zostać, no to oczywiście może sobie zostać z Afriko tam przez kilka dni, nie będę miał z tym żadnego problemu, bo tak przynajmniej poznam ludzi z całego świata, poduczę się też angielskiego, bo wtedy pamiętajcie, że bardzo dobrze po angielsku nie rozmawiałem, więc zrobiłem to. Ku mojemu zdziwieniu ogromnemu, okazało się, że jestem wtedy chyba jedyną osobą na całym Siquijorze, która miała konto na Couchsurfingu.
Więc jeżeli wiecie, co to jest wyspa Siquijor, to jest jedna z takich bardziej popularnych wysp na Filipinach. I nagle cały świat ją odwiedza. Ludzie z każdego końca świata, dosłownie. I wszyscy chcą tylko i wyłącznie, albo inaczej, tylko i wyłącznie mają możliwość, żeby zostać u ciebie za darmo. Więc dostawałem czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet czasami sześćdziesiąt wiadomości w ciągu dnia. Na początku na to odpisywałem. Oczywiście to nie były wszystkie wiadomości, doty- nie wszystkie wiadomości dotyczyły tego, czy że ktoś chce po prostu zostać na noc. Ludzie też się po prostu pytali o to, czy na przykład gdzie znaleźć jakiś tani hotel, czy jakieś inne rzeczy. Ale słuchajcie, to było naprawdę bardzo dużo wiadomości dziennie i po paru dniach w zasadzie zablokowałem taką możliwość, żeby, mm, że napisałem, że po prostu tam mam, że już mam, ta kanapa jest powiedzmy zajęta e, i nie będzie wolna. No i ludzie oczywiście dalej pisali, ale ja już na to tak naprawdę nie zwracałem uwagi. Ale mówię wam tylko i wyłącznie dlatego o tym, ponieważ co jakiś czas się logowałem na to konto. No dobra, to było co parę miesięcy. I jak był taki wielki boom, okres turystyczny, to po prostu przestałem całkowicie się logować. Po paru miesiącach zalogowałem się ponownie i zobaczyłem, że tam jest chyba ze sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt wiadomości na tym koncie. Była ich po prostu ogromna ilość i tak sobie po prostu tylko zacząłem przeglądać, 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 aż nagle zobaczyłem wiadomość, którą wysłała Christine do mnie. Wtedy nawet nie znałem jej imienia. Trzy miesiące wcześniej z napisem hi, po prostu cześć. Nie wiem dlaczego, no ale podejrzewam, że jakoś mi się musiało to, nie wiem, jej zdjęcie profilowe spodobać, to uśmiechnięta twarz, po prostu, no, idealny wygląd kobiety, idealnie w moim typie. E, nawet z tego, co zwróciłem, ona chyba była z Dumaguete, czyli z wyspy sąsiedniej. I napisała tylko i wyłącznie hi. E, ja po tych trzech miesiącach odpisałem też hi. No i następnego dnia dostałem od niej odpowiedź, e, że jestem dużym chamem, bo po, dopiero po trzech miesiącach odpisuję. E, normalnie bym pewnie na to nie zareagował, no ale jakoś mi się tak to spodobało. Jej taka ta odpowiedź po prostu. E, chciałem to po prostu wyjaśnić, dlaczego tak robię i wyjaśniłem jej to, że po prostu nie korzystam już teraz z tego konta, to było za dużo wiadomości. E, nie chciałem po prostu tego, mówię, odpisywać tym wszystkim ludziom. Ona napisała, że okej, ale to i tak było trzy miesiące temu. Chciałem się tylko zapytać o e, tanie hotele w San Juan. No i pomyślałem, że akurat to będzie dobra opcja, że to jest couchsurfing, więc będziesz coś na ten temat wiedział. No to jej tam wyjaśniłem, ona mówi, że a, do tej wycieczki i tak nie doszło. To było tylko i wyłącznie trzy miesiące wcześniej. Planowaliśmy z koleżankami jechać na wyspę. Tak czy inaczej, jakoś Wyszedłem z tej inicjatywy, powiedzmy takiej pozytywnej i napisałem jej, że no słuchaj, przepraszam cię najmocniej, że odpisuję po takim właśnie czasie, więc w przyszłym tygodniu będę w Dumaguete. Jeżeli masz ochotę, zapraszam ciebie na kawę, żeby ci to jakoś po prostu wynagrodzić. No oczywiście tak bardziej w formie śmiechu. Ona odpisała, że a w sumie czemu nie? To daj mi znać dokładnie, jak już będziesz na miejscu. No i umówiliśmy się na konkretny dzień, na konkretną godzinę. I normalnie jak to bywa na Filipinach, mówiłem wam, że Filipińczycy nie liczą czasu. Tutaj było dokładnie tak samo, czyli spóźniła się jakieś półtorej godziny. Co najciekawsze, była w tym samym centrum handlowym i chodziła z koleżankami po tym centrum handlowym, a ja jak baran czekałem półtorej godziny, czy prawie dwie godziny na nią. No oczywiście też sobie robiłem tam zakupy, jakieś inne rzeczy. Tak czy inaczej, e, spotkaliśmy się, no byłem nią zauroczony od pierwszego wejrzenia, tak naprawdę od, no jak tylko ją zobaczyłem, po prostu już mi się spodobała, spodobał mi się jej charakter, jej taka niezależność. Była całkowicie inna niż wszystkie inne dziewczyny z Filipin, które poznałem do tej pory, czyli po prostu nie robiła wszystkiego pode mnie, tylko po prostu pod siebie. To widać było, że to będzie jakiegoś rodzaju, pewnego rodzaju wyzwanie, żeby, żeby na przykład zacząć się z nią spotykać, żeby po prostu spotkała się ze mną kolejny raz. No ale tak czy inaczej, tak zaczęliśmy się spotykać. To był początek naszej znajomości. E, <laughs> może to dla niektórych naprawdę będzie śmieszne, bo mówię o tym, słuchajcie, też dlatego, bo dostałem dużo komentarzy po tych ostatnich filmikami, pod ostatnimi filmikami, że jeżeli no nie na portalach randkowych spotkać dziewczynę, to gdzie? Słuchajcie, to też nie jest tak. Ja nie twierdzę, że wszystkie dziewczyny na portalach randkowych są złe. Ja tylko i wyłącznie miałem... E, moim zadaniem było to, żeby was uświadomić, że bardzo często to są po prostu przekręty i żebyście zwrócili na to uwagę, żebyście pamiętali o kilku rodzajów zasadach i co trzeba robić i, i czego unikać. I dlatego nagrałem ten filmik. Tak więc tak poznałem Christine, tak zaczęliśmy się spotykać. Czasami ona zaczęła przyjeżdżać do mnie na Siquijor, bo jeszcze wtedy mieszkałem na Siquijorze. Ja przyjeżdżałem do niej na parę dni do Dumaguete. Spotykaliśmy się, jeździliśmy, jeździliśmy na fiesty, jeździliśmy na imprezy. Robiliśmy tak naprawdę wszystko, co chcieliśmy, jak normalna taka para. Nam to tak się udawało przez praktycznie dwa lata. No ale oczywiście, słuchajcie, z jakimś czasem tam przychodzi też pewna odpowiedzialność. Ja wiedziałem, że chcę z nią być, ona wiedziała, że chce być ze mną, więc po co mamy czekać? Oczywiście zapytałem się jej, słuchaj, to co, yy, mogę, się cię, mogę, mogę cię prosić o rękę, czy muszę, przy, muszę przywieźć pierścionek zaręczynowy i tak dalej, i tak dalej. Ona powiedziała, no pierścionek by był fajny. No ale oczywiście, zanim w ogóle to zrobiłem, była też bardzo, bardzo ważna rzecz, bo nie wiem, czy o tym wiecie, ale Christine nie ma rodziców, jej rodzice zmarli już wiele lat temu, więc jak ona była mała, jej ciocia, która z nami mieszka, tak jakby ją wzięła do siebie do domu. Ona wzięła wszystkie dziewczyny z tej rodziny, a Christine ma siedem rodzeństwa, siódemka ich jest. Więc ona wzięła wszystkie dziewczyny, zaczęła się nimi opiekować, wychowała je praktycznie jak matka. Dlatego Christine z nią jest tak bardzo bliska.
Od momentu, jak ja zacząłem się spotykać z Christine, ona została, można powiedzieć, ostatnia tutaj w Dumaguete. Reszta sióstr się już wyprowadziła, ponieważ miały męży, miały, męży miały dzieci, więc ona została tylko i wyłącznie z ciocią i jeszcze z jednym bratem, który się też tą ciocią pomagał się tutaj opiekować. I tak to po prostu było. Więc jeżeli y, ja powiedziałem Christine, że słuchaj, no to ja chcę zrobić ten kolejny krok, e, chcę się z tobą ożenić, ale jeszcze nie tak oficjalnie, ale co mam zrobić? No bo ty nie masz rodziców, chciałbym prosić kogoś o rękę. Więc y, ona powiedziała, no to słuchaj, będzie idealny moment. Moja babcia, która jest w ogóle głową rodziny, przylatuje ze Stanów Zjednoczonych, będziesz miał okazję ją poznać, ona ciebie pozna, więc to będzie akurat idealny moment. Ja mówię, dobra, to świetnie. No i słuchajcie, doszło do tej kolacji parę miesięcy później. Kolacja była naprawdę bardzo <laughs> śmieszna i nietypowa. Dosłownie jak z takiego typowego filmu, słuchajcie, komediowego. Czyli mianowicie siedzi tam z piętnaście osób przy stoliku, wszyscy sobie jedzą, wszystko jest fajnie. I nagle zapada taki niezręczny moment, kiedy dosłownie w parę sekund wszyscy znikają przy stoliku i zostaje tylko babcia i ja. I ja wiedziałem, że wtedy to będzie ta poważna rozmowa, kiedy muszę się zapytać. No i <laughs> rzeczywiście, co prawda ja byłem troszkę zestresowany, ale to babcia Christine przejęła inicjatywę i po prostu zapytała się wprost. Słuchaj, słyszałem, że słyszałam, że jesteś blisko z Christine, że myślicie o założeniu rodziny i tak dalej. Ja mówię, że tak. Ona mówi, słuchaj, no to y, masz moje błogosławieństwo, wiem, że jesteś z Polski, jesteś katolikiem, jak większość Polaków. Więc to mi się bardzo podoba. Jesteś też, z tego co wiem, dobrą osobą. Tutaj pytałem się rodziny i wszyscy potwierdzili, że jesteś dobrą osobą, więc to akurat jest na plus i jak najbardziej masz moje błogosławieństwo. Natomiast proszę cię o jedną rzecz. Jak pewnie wiesz, Christine opiekuje się ciocią, ciocia tutaj nie ma nikogo, więc ktoś musi się nią zająć. Ja mówię, nie ma to dla mnie najmniejszego problemu, ponieważ nie planujemy z Christine przeprowadzić się do Polski. Przynajmniej na razie, przez najbliższe dziesięć lat, tak podejrzewam, że będzie. I jeżeli to zrobimy, no to nie, nie, to zostajemy tutaj z ciocią i to będzie na pewno, że zostajemy z ciocią, żebyś się o to babcia nie martwiła. Ona powiedziała, no to świetnie, cieszę się bardzo, tutaj też będziecie mieli naszą pomoc i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak widzicie, wszystko to się ułożyło, bo oczywiście jak tylko to powiedziała, że dobra, no to skończyliśmy rozmowę, to nagle wszyscy jakimś cudem wrócili do stolika i wszystko dalej się odbywało. Później wyszedł taki epizod, że musiałem lecieć do Polski na miesiąc, yy, załatwić tam kilka rzeczy, więc poleciałem sam wtedy, jeszcze pierwszy raz sam. Yy, no i kupiłem pierścionek zaręczynowy, który przywiozłem i oświadczyłem się oficjalnie Christine. Ona go oczywiście przyjęła. No i już później poszło tak naprawdę z górki, bo zaczęliśmy planować wesele. O weselu były inne odcinki, możecie je sobie zobaczyć na kanale. E, Filmik pewnie macie tutaj w tym górnym rogu, zobaczcie, jak nasze wesele wyglądało, jeżeli kogoś to interesuje. Tutaj jeszcze, słuchajcie, jedna kwestia finansowa, bo bardzo dużo osób może też zarzucić, że na przykład o, Christine się z tobą e, ożeniła, ponieważ ty jesteś biały, ty masz pieniądze i tak dalej. E, słuchajcie, nie, nie, no na pewno tak nie mogło być, ponieważ ja przez pierwsze Pierwsze lata mieszkania na Siquijorze, czyli w zasadzie od, od momentu, jak przyleciałem na Siquijor, do momentu, jak em, do naszego ślubu, albo no parę miesięcy tam przed ślubem, ja w zasadzie, można powiedzieć, nie pracowałem. I to też nie chodzi o to, że miałem nie wiadomo jakie oszczędności. Oczywiście pracowałem tam sobie dorywczo, robiłem jakieś tam małe projekty internetowe i tak dalej, i tak dalej, tak żeby tak naprawdę przeżyć. Ale moim założeniem wtedy było to, że ja chcę sobie po prostu odpocząć na Filipinach. Ja nie chcę pracować osiem godzin dziennie, nie chcę się zajmować tym. Nie chodzi mi o to, żeby oszczędzać pieniądze, chcę po prostu odreagować moje życie, które miałem wcześniej, bo naprawdę dużo wtedy pracowałem w różnych firmach, robiłem naprawdę na trzy etaty w pewnym momencie nawet, w trzech różnych firmach. Robiłem zdjęcia, robiłem, pracowałem cały czas w korporacji. No po prostu byłem cały, cały czas zajęty. Więc dla mnie to była taka forma relaksu. No i oczywiście po tym czasie zdecydowałem, że jeżeli zakładamy rodzinę, no to muszę się skupić na pracy i zacząłem pracować normalnie, czyli pracować po prostu na tyle, bo wiedziałem, że tą rodzinę muszę utrzymać. Wiedziałem, że będziemy planowali jakieś dziecko, więc trzeba robić te oszczędności, trzeba, trzeba zacząć normalnie wrócić do normalnego życia. No i tak też się stało. No i teraz słuchajcie, dochodzimy do tego najważniejszego pytania, czyli tak naprawdę ile zapłaciłem za swoją żonę na Filipinach. No więc powiem wam szczerze, że to było trzy krowy, dwa kurczaki, jeden pies. Nie no dobra, a tak już całkowicie poważnie. Oczywiście, że nic nie zapłaciłem za swoją żonę, bo na Filipinach się nie płaci za żonę. To, co Damian zrobił, to tak naprawdę, no nie wiem, co to do końca było, no ale też wiecie, że Damian też się do tego przyznał, że to nie jest oficjalny ślub, ślub tylko to jest e, jakiś tam rytuał, który w jej plemieniu się odbywa. I oczywiście to nie jest legalne małżeństwo na Filipinach. Dlaczego Damian tak to zrobił? Ciężko mi powiedzieć, to już musicie zapytać Damiana, on pewnie ma na to jakieś swoje wytłumaczenie. Dla niego to jest chyba normalne, że jeżeli to plemię tak to robi, no to może tak to dla niego to też wygląda pozytywnie. Nie wiem, ciężko mi to, na... ciężko mi to wyjaśnić. Natomiast oczywiście na Filipinach nie płaci się za żonę. Nie ma czegoś takiego, że się kupuje żonę. Nie słyszałem o tym, żeby ktokolwiek zapłacił coś za żonę. No to jest kraj normalnie... Um, okej, to jest, to są Filipiny, to jest kraj trzeciego świata tak zwany nazywany, no ale nie ma kupowania tej żony. To żebyśmy tak sobie ustalili konkretnie, okej? No. Oczywiście w kwestiach jeszcze tak naprawdę prawnych. No jak pewnie wiecie, na Filipinach, albo i nie wiecie zresztą, na Filipinach jest to normalne, czyli tak samo jest ślub cywilny, albo jest ślub cywilny i kościelny. My mieliśmy ślub cywilny plus kościelny, no bo oboje pochodzimy z katolickiej rodziny i taki też chcieliśmy mieć. Zresztą Christine zależało na tym, żeby to ładnie wyglądało, żeby była sala. Wydaliśmy trochę pieniędzy na ten ślub. Wydaliśmy tak naprawdę chyba około, kurde, będę strzelał, z pół miliona peso?
Może troszeczkę więcej, ale nie jestem teraz przekonany, nie pamiętam już tego nawet dokładnie. Natomiast ślub był bardzo ładny, tak jak mówię, filmik macie, będzie, w, będzie słuchajcie, nawet w opisie tego filmiku, żebyście sobie kliknęli i zobaczyli, jak to mniej więcej wyglądało. To, co też warto wspomnieć, jeżeli chodzi o ślubach na Filipinach, słuchajcie, że rozwód tutaj jest naprawdę bardzo trudny. To jest bardzo ważna informacja dla was, bo na przykład bardzo dużo obcokrajowców też wylatuje specjalnie gdzieś za granicę, na przykład do Tajlandii, albo biorą ślub w Polsce, bo tam można dostać rozwód dużo, dużo prościej niż tutaj. Tutaj w zasadzie no to, to bardzo dużo pieniędzy kosztuje. Większość Filipińczyków, która, mm, która jest na przykład w związkach małżeńskich, oni na przykład nie żyją ze sobą już od dziesięciu lat, ale nie mają pieniędzy na to, żeby zrobić oficjalny rozwód. Dlatego to też pamiętajcie, że jeżeli poznacie dziewczynę i ona wam powie, że ona tak naprawdę ma męża, no ale już z nim nie jest od tam piętnastu lat, to bardzo możliwe, że będziecie musieli zapłacić dużą kwotę za to, żeby ona rozwód oficjalny dostała, żeby się później z nią ożenić. To pamiętajcie o tym. Nie wiem, na ile to, na dzień dzisiejszy ile to kosztuje. Wiem, że to jest, no to nie jest takie proste i to chyba ponad sto tysięcy peso kosztuje, albo dwieście tysięcy peso. Nie jestem teraz do końca przekonany ile. No i oczywiście wchodzą jeszcze też oficjalne takie dokumenty, czyli przykładowo, jeżeli my z Christine jesteśmy normalnym małżeństwem, zgodnie z filipińskim prawem, tak samo jest zgodnie z polskim prawem, ponieważ później polecieliśmy do Polski i zalegalizowaliśmy ten związek w Polsce. Byliśmy akurat na wakacjach, więc ja pomyślałem, że to jest idealny moment, żeby nie robić tego przez ambasadę. A, wtedy nawet co jeszcze byliśmy w Polsce, to nawet nie było polskiej ambasady na Filipinach, teraz już jest otwarta. Dlatego jeżeli macie żonę Filipinkę na Filipinach, teraz jest dużo łatwiej dostać wizę turystyczną do Europy, bo po prostu idziecie, ona idzie do polskiej ambasady, idzie z waszymi papierami, że jesteście małżeństwem i tą wizę dostaje. Jeżeli jesteście w takim, powiedzmy, wirtualnym związku, albo po prostu jesteście tylko parą narzeczeńską, nie ma czegoś takiego jak wiza narzeczeńska, więc czy po prostu jesteście dla siebie obcymi osobami. I tutaj Damian na pewno będzie miał ten problem na sto procent, ponieważ jeżeli on nawet będzie starał się zabrać swoją żonę do Polski, to w ambasadzie to nie będzie jego żona, tak? To będzie normalna dziewczyna. Jeżeli to będzie normalna dziewczyna, jeżeli będzie chciała dostać wizę turystyczną, to będzie musiała udowodnić tam, że na przykład ma pieniądze, żeby przeżyć, ma pieniądze na ubezpieczenie, ma jakieś powody, żeby w ogóle wracać na Filipiny. Jeżeli nie będzie tego miała, dostanie odmowę. Jeżeli oczywiście to będzie wiza sponsorska, to znowu Damian musi przedstawić ileś tam dokumentów, że jest w stanie zapewnić jej utrzymanie, że jest w stanie zapewnić jej dom przez ten okres po prostu wakacyjny. Tak czy inaczej to już będzie robione w ambasadzie polskiej, więc może będzie po prostu prościej. Natomiast dla, dla ambasady to oczywiście oni są parą, ale nie są małżeństwem, no bo tych dokumentów oficjalnych nie ma.
Do tego oczywiście dochodzą, słuchajcie, jeszcze inne problemy, czyli na przykład jeżeli odpukać, ktoś z nich by poszedł do szpitala, to druga osoba nawet nie jest w stanie go odwiedzić. Dlaczego? No bo nie są rodziną, tak? Najbliżsi członkowie rodziny tylko dostają pozwolenie, żeby na przykład w jakichś tam sytuacjach wejść do szpitala, reszta na przykład nie może wejść. Więc tutaj też trzeba przedstawić jakieś dokumenty prawne, że coś takiego ma miejsce, że oni są małżeństwem. W ich przypadku ciężko by to było po prostu udowodnić, no bo raczej szpital też nie będzie respektował y, słownej umowy w jakimś tam plemieniu. Mam nadzieję, że ten temat, powiedzmy, wyczerpałem. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, piszcie je śmiało w komentarzach. Na pewno na wszystkie odpiszę. Pozdrawiam was serdecznie, no i oczywiście dziękuję za wasze wsparcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku za kilka dni. Pa!